Oglądając Igrzyska Olimpijskie z pewnością zwróciliście uwagę na pewien charakterystyczny dla zwycięzców schemat – pozowanie z medalem w zębach. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego sportowcy tak robią i skąd właściwie wziął się ten zwyczaj? Wszystko wyjaśnimy w tym filmie. Początek naszej historii ma miejsce jeszcze w czasach starożytnych, kiedy to kupcy gryźli złote monety w celu sprawdzenia ich autentyczności. Zastanawiacie się pewnie dlaczego. Otóż wynika to z faktu, że czyste złoto w skali twardości minerałów jest bardziej miękkie od szkliwa ludzkich zębów. Jeśli kupiec, przygryzając złotą monetę, zostawił na niej ślad, oznaczało to, że jest ona autentyczna. No dobrze, ale czy współcześni olimpijczycy gryzą medale, żeby sprawdzić, czy są one wykonane ze złota? Niektórzy być może tak, niestety jednak taki test szybko doprowadzi do rozczarowania. Od 1912 roku medale olimpijskie nie są faktycznie wykonywane ze złota, a są jedynie pozłacane. Rozmiar, kształt i zawartość kruszców w medalach są obecnie ściśle określone przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski. Przepisy mówią, że złote medale olimpijskie muszą zawierać minimum 6 gramów czystego złota. Natomiast biorąc pod uwagę jedynie wartość kruszcu, złote medale mają wartość około $500. Ale czy kiedyś sportowcy otrzymywali medale wykonane rzeczywiście ze złota? Zanim odpowiemy na to pytanie, ponownie wrócimy do starożytności, gdzie dekorowani byli tylko zwycięzcy, natomiast nagrodą za ich wysiłek były wieńce wykonane z gałązek oliwnych. W 1896 roku, kiedy odbyły się pierwsze nowożytne Igrzyska Olimpijskie, zwycięzcy nagradzani byli srebrnymi medalami, natomiast zdobywcy drugiego miejsca otrzymywali medale brązowe. W roku 1904 olimpijczycy otrzymali po raz pierwszy medale wykonane ze szczerego złota i ten okres trwał do 1912 roku, gdyż później przerwała go pierwsza wojna światowa. Dlaczego więc współcześni olimpijczycy gryzą medale? Według nas najlepszej odpowiedzi na to pytanie udzielił historyk David Wallechinsky w wywiadzie dla CNN. Ten zwyczaj stał się obsesją dla fotografów. Myślę, że postrzegają go oni jako ikoniczne ujęcie, które dobrze się sprzeda. Nie sądzę, żeby sportowcy robili to z własnej woli. Jako ciekawostkę powiemy jeszcze, że najwięcej złotych medali olimpijskich w swojej karierze miał okazję ugryźć amerykański pływak Michael Phelps. Było ich aż 23.
Natomiast spośród zimowych olimpijczyków był to norweski biatlonista Ole Einar Bjørndalen, który zdobył ich aż 8. Mamy nadzieję, że przy następnych Igrzyskach Olimpijskich podczas dekoracji na podium nie będziecie już siedzieć skonsternowani, ale pochwalicie się przed znajomymi nową wiedzą na temat tego, dlaczego sportowcy tak chętnie gryzą dopiero co zdobyte medale. Jeżeli macie jakieś inne sportowe pytanie, które nie daje wam spokoju, napiszcie w komentarzach. Postaramy się na nie odpowiedzieć w jednym z kolejnych filmów. To wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce.